Siemano, witam w kolejnym odcinku. Nowe rzeczy z karnetu wbiły na market i takie moje pierwsze w ogóle wrażenie, że jest dosyć tanio. I zobacz, pogadamy, czy to jakaś okazja, czy niekoniecznie. G4, są prezenty cały czas dla was tutaj. Mam nadzieję, że już ktoś no niebawem zdobędzie swój pierwszy prezent. A działa to tak, że jeśli chcesz sobie coś wpłacić, z kodem oczywiście RAFIKOS, to jak sobie użyjesz kodziku, wykonasz, wpłacisz, no to masz szansę dostać takowy prezent. Można skinkami, krypto, blikiem. Duże różne metody płatności. No i co, link w opisie. Dobra, lecimy. Od czego zaczniemy? Myślę, że od tych przywieszek. No i tutaj bez zaskoczenia Print Streamek jest na pierwszym miejscu, no i stąpuje te pozostałe. Ale spójrzcie, tutaj 10 zł to już nie są takie duże ceny. Przejdźmy sobie po wszystkim. On, no na początku ten hype na niego był ogromny, tak jak mogliśmy się spodziewać. Teraz mamy dość mocną korektę, jeśli o to chodzi. Quicksilver, kolejna przywieszka, druga, okej, no nie wiem, czy ona jest aż tak. Ogólnie mi te przywieszki wszystkie się podobają. O, ten wariant on jest bardzo fajny. Tylko tutaj też wchodzi w grę, jakie dostaniesz pattern na nim, bo on może mieć różne te oczy, różne kolory, to też jest bardzo fajny, fajny temacik. No ale też dosyć wysoko był, sobie pospadał. Dobra, poprzelatujmy. Tutaj jakieś 36, tutaj dycha za tego loda, ty. No mam wrażenie, że dosyć mało. Zaraz podsumuję to wszystko, bo jeszcze mamy te drugie. Doktor Boom Charmy, no i tu mamy, nie wiem, może 300, więc są tu sporo dosyć. Ósemeczka, Benz, ty, tak mało ich wybrałem? A, to chcę wam chyba bardziej pokazać, że, no patrzcie, już pierwsza lista mamy za siódemkę, tak samo tam mieliśmy za dyszkę. Więc to jest tego typu kwestia. Dobra, i naklejeczki tu przelecimy dla zasady, w sensie one bez jakiejś furory, one nie są ładne moim zdaniem, więc to, choć na przykład taka chromowana głowa, tu w drugą stronę. Renegade na początku nie docenił, teraz jakieś odbitki mamy. Benz. Mamy też te czaszki, w ogóle to jest takie nieporozumienie moim zdaniem. No i co? I są tanie, nie? Tak jak można było się tego spodziewać, są bardzo tanie. No bo też, kurde, co to jest, nie? To raczej nie widzę jakiegoś potencjału na to. Czy to ani to ładne, ani jakiś potencjał craftowy, więc to tak jest, bo jest. Takie mam odczucie troszkę. No i co? Niektóre te przywieszki wydają się takie wcale nie aż tak drogie, jak sobie tu pójdziemy zwłaszcza dalej. Więc myślę, że jest tu jakiś potencjał, że na przykład kupisz sobie jakąś i ona jeszcze w krótkim takim terminie zrobi ci performance. Tylko tu raczej trzeba to rozgrywać w krótkim terminie, no bo to będzie sobie siedziało na tym, w tej zbrojowni, będziesz mógł to cały czas odbierać, więc tu pewnie jeszcze jakieś dołki się pojawią, nie? Jak ludzie to będą odbierać i wystawiać cały czas na ten market. No i co, tyle. Przywieszki bardzo fajna sprawa, oczywiście w długim terminie, no jak już to wywalą, jak już to dłużej posiedzi, wiadomo, bo to będzie siedzieć, no myślę, że z pół roku co najmniej, więc gdzieś dopiero za kilka miesięcy pewnie rozważałbym, jeśli chcesz to długoterminowo trzymać, no bo jeśli na przykład Valve nie dałby nowych przywieszek już przez bardzo długi czas, no to przywieszki to nowi agenci i będzie rozwałka, takie mam odczucie. No i co, i tyle. I tyle, naklejki to tutaj bez zaskoczeń, te przywieszki myślałem, że będzie trochę drożej, ale też w sumie to tylko przywieszki, no to jest też to, że to nie jest nie wiadomo co. Dzięki za dziś, cześć.